7 września 2021 roku opublikowałam pierwsze 3 odcinki podcastu Między wskazówkami. Wyjątkowe doświadczenie, wyjątkowy projekt, a dzisiaj 8 wyjątkowych rzeczy, które dał mi rok tworzenia własnego podcastu. Rzeczy związanych z umiejętnościami, postawą i nowymi możliwościami w życiu. Cześć, z tej strony Monika Torkowska. Witam Ciebie w kolejnym odcinku podcastu Między wskazówkami. Można by rzec, że w odcinku jubileuszowym. <laughs> I jest to audycja, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć, ale też zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba, no i odpoczywać, jak się chce. Oczywiście linki do tych pierwszych 3 odcinków <laughs> mojego podcastu znajdziecie standardowo w notatkach do tego odcinka, link do notatek jest zawsze w opisie. I przechodząc do rzeczy, lecimy z pierwszą rzeczą. A właściwie nie lecimy z pierwszą rzeczą, co taki mały dopisek <laughs> na samym początku, że ten rok nagrywania podcastu nie dał mi sam tych rzeczy. To ja je wykreowałam. I dlaczego słownictwo ma znaczenie? No, ano ma znaczenie, bo jest różnica pomiędzy tym, że ktoś mi coś dał, a tym, że ja coś wykreowałam. No ja nagrywam podcast. Więc to ja sobie stworzyłam jakby te rzeczy, czy nauczyłam się poprzez to, że podjęłam decyzję o nagrywaniu podcastu. No i to ma znaczenie pod kątem budowania poczucia sprawczości, czyli takiego przekonania, że my jesteśmy w stanie jakieś rzeczy robić, jakieś rzeczy dowozić. A to ma bardzo, bardzo duże znaczenie po prostu w życiu na co dzień, w robieniu rzeczy, w osiąganiu jakichś swoich celów. Dzięki nagrywaniu podcastu, to jest pierwsza rzecz, mam więcej tematów przemyślanych i uporządkowanych w głowie. Jeśli koncepcja talentów Gallupa jest Ci bliska, tak zwanych talentów Gallupa, to pewnie kojarzysz talent pod tytułem intelekt i u mnie on jest bardzo, bardzo wysoko. I osoby z tym talentem generalnie lubią myśleć, rozkminiać różne rzeczy. Ja zostawię jeszcze też w notatkach do tego odcinka link, który trochę przybliży w ogóle temat tego badania ze strony Dominika Juszczyka. Jeśli ktoś będzie miał ochotę, to można sobie tam zerknąć i obczaić temat. I ja zawsze miałam tak, że lubiłam rozmyślać o różnych rzeczach, przemyśliwać sobie sprawy. Natomiast faktycznie jest tak, że nagrywanie odcinków, gdzie każdy odcinek ma jakiś określony temat, każdy odcinek u mnie też ma pewien konspekt, żeby to miało ręce i nogi. Widzę ogromną różnicę w tym, jak dobrze mam pewne tematy przemyślane i to też pozwala się rozwijać. Bardzo fajna rzecz, bardzo satysfakcjonująca dla osób, które lubią mieć <laughs> swoje procesy myślowe w głowie, poukładane.
Naprawdę super rzecz. Kolejna rzecz, która wiąże się z tym pierwszym punktem, to jest umiejętność klarowniejszego zbierania myśli w wypowiedź spontanicznie. Bo wiadomo, że jak jesteśmy przygotowani, no to sensowną wypowiedź łatwiej jest stworzyć po prostu. No bo się przygotowywaliśmy, znów mieliśmy to przemyślane i tak dalej. Widzę, że nagrywanie podcastu i przygotowywanie się do tych podcastów sprawia, że kiedy rozmawiam z kimś, kiedy pojawia się jakiś temat, ja potrafię sprawniej zebrać swoje myśli, przetworzyć temat <laughs> i po prostu się klarowniej wypowiedzieć. Jest to bardzo przydatne, może nie aż tak bardzo w kontekście prywatnym, zdecydowanie bardziej w kontekście zawodowym. Coś, co prawdopodobnie bez nagrywania podcastu, bez przygotowywania się odcinków byłoby bardzo trudne dla mnie do osiągnięcia. Tak w ogóle to jeśli podoba Ci się mój podcast, to ja Ciebie bardzo serdecznie zachęcam do dodania go do obserwowanych, jeśli słuchasz na Spotify, do zasubskrybowania kanału, jeśli teraz jesteś na YouTubie, czy do zrobienia czegokolwiek, na jakiejkolwiek platformie jesteś po to, żeby móc dostawać powiadomienia o moich odcinkach. Ja też dzięki temu widzę, ile osób jest bardziej zainteresowanych podcastem i chce regularnie go słuchać, więc jeśli to jest coś, co Ci się podoba, to będę Ci bardzo wdzięczna. Na niektórych platformach można też wystawiać oceny, więc jeśli Ci się podoba, to wystaw taką ocenę, jaką uważasz za słuszną, a my wracamy do kolejnego punktu. <laughs> No, gdyby Torkowska nie zrobiła jakiegoś przypału, to nie byłaby sobą, nie byłaby Torkowską. Nie wynumerowałam sobie, że tak powiem, tych punktów, <laughs> które mam w konspekcie. I właśnie coś mi się nie zgadzało, kropki mi się nie zgadzały i zaczęłam liczyć i nie mam 8 tych wyjątkowych rzeczy, tylko 6 wyjątkowych rzeczy. Ale nie zamierzam tego poprawiać we wstępie, bo też mam gdzieś tam taką filozofię w głowie, to a propos znowu gallupowego intelektu i przemyśliwania rzeczy, że warto się dzielić z innymi też tym, co nie wychodzi. Bo wystarczająco dużo jest już z zewnątrz takich komunikatów, że zawsze wszystko wszystkim idzie gładko i po prostu droga do celu jako linia prosta zawsze i wszędzie, zamiast korygowania tej drogi, więc tak, źle policzyłam te punkty. Jest ich 6. Trzeci punkt. Podcast stał się dla mnie fantastyczną platformą. Stworzyła mi się fantastyczna przestrzeń do tego, żeby dzielić się swoimi tematami, czyli tematami, które mnie interesują, rzeczami, których się nauczyłam, też swoim doświadczeniem. To jest też miejsce, gdzie ja mogę wcześniej zagłębić jakiś temat i podzielić się z wami. Znów to jest punkt, który daje mi bardzo dużo satysfakcji, dodaje czegoś takiego fajnego w życiu, bo mi sprawia to radość. I oczywiście można rozmawiać z ludźmi po prostu na te tematy, które nas interesują. No, tylko sęk w tym, że po pierwsze nie zawsze w naszym otoczeniu są ludzie, <laughs> którzy podzielają na przykład nasze tematy. Swoją drogą, tu będzie mała reklama jednego z pierwszych odcinków podcastu na temat właśnie mastermindu. Jeśli brakuje nam w otoczeniu osób, które też chcą działać jakoś tak jak my, brakuje nam wsparcia, to właśnie mastermind jest bardzo, bardzo ciekawą opcją. I ten odcinek, który nagrałam ileś miesięcy temu, jest nadal aktualny. To jest taki mini poradnik dla osób, które chciałyby w ogóle zacząć cokolwiek robić z mastermindem. Jest też lista miejsc, gdzie można po prostu bezpłatnych, gdzie można poszukać takich osób do stworzenia mastermindu. Bardzo, bardzo serdecznie polecam ten odcinek. A wracając do tematu, do przestrzeni, do dzielenia się moimi tematami. No tak, można rozmawiać z ludźmi i rozmowy są fajne i ja też takie robię, no bo mam kilka osób, które podzielają część przynajmniej tych tematów, które mnie interesują. No tylko podcast ma tę pewną zaletę, że trafia do szerszego grona osób. Więcej osób może skorzystać na tym, co tam Torkowska sobie w życiu czyta, doświadcza, czego się uczy i tak dalej. I jest to po prostu fajne. To jest naprawdę fajna przestrzeń. Punkt czwarty. Łatwiej mi zabierać głos spontanicznie. To znaczy nabrałam pewnej takiej pewności siebie, ale nie takiej wewnętrznej, tylko takiej do tego, żeby <laughs> używać swojej jamy ustnej częściej, do odzywania się, do wyrażania tego, co myśli moja głowa. Teraz jestem dużo rzadziej na Instagramie, ale bardzo widocznie, bardzo wyraźnie to widziałam wtedy, kiedy nagrywałam relacje mówione. W porównaniu do tego, co było kiedyś, ta umiejętność po prostu włączenia kamery, nagrywania, sklecenia jakiejś wypowiedzi, to też się wiąże z tym punktem o umiejętności klarowniejszego zbierania myśli w wypowiedź spontanicznie, ale jednak jest czymś innym umieć zebrać te myśli, kiedy ktoś cię pyta, a czymś innym samemu to zrobić, samemu się zgłosić, wyjść z tą inicjatywą. I w tym punkcie właśnie mam na myśli tę inicjatywę, to spontaniczne zabieranie głosu. Widzę to w pracy również. W tej nowej pracy też. Myślę, że kilka lat temu, kiedy podcastu nie nagrywałam, no bo podcast ma rok, byłoby mi zdecydowanie trudniej odzywać się po prostu w nowej pracy, wychodzić z inicjatywą. Pewnie jeszcze długa droga przede mną, natomiast jestem bardzo zadowolona z tego miejsca, w którym jestem teraz. Przedostatni punkt to to, że popełniam mniej błędów podczas nagrywania, chociaż kiedy Agata będzie montowała ten odcinek, to mam wrażenie, że to nie będzie najbardziej reprezentatywny odcinek. No tak to bywa czasami. Natomiast pamiętam swoje pierwsze odcinki i kiedy ja sama je montowałam, bo teraz montaż deleguję, No, było tych błędów zdecydowanie więcej. Kurczę, mam wrażenie, że te punkty, co dał mi rok nagrywania podcastu, tak bardzo płynnie przechodzą jeden w drugi, że może się wydawać, że one się tak wręcz zlewają. No i pewnie trochę tak jest. Z tymi błędami jest podobnie. Nie wiem. <laughs> Wydaje mi się, że to jest duża zaleta. W sensie ja to postrzegam jako bardzo dużą zaletę i wydaje mi się, że tych błędów robię zdecydowanie mniej. Tak czuję i to mi się podoba, no bo z jednej strony ktoś ma mniej pracy dzięki temu i też łatwiej się nagrywa podcast, kiedy się człowiek nie zatrzymuje na tych błędach swoich i nie musi powtarzać aż tak dużo jak kiedyś. Pamiętam, że <laughs> jakiś taki miałam problem przy którymś z pierwszych odcinków, że tak się zakręciłam w akcji, że chyba 2 razy w ogóle powiedziałam ten sam punkt z konspektu i co gorsza, ja chyba tego nawet nie zauważyłam w trakcie montowania, tak byłam przejęta tym tematem, więc no, coś w tym jest. Sporo się zmieniło w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach. Ostatnia rzecz, szósta, <laughs> nie będzie ośmiu, szósta, to jest to, że pojawił się pierwszy płatny produkt właśnie związany z nagrywaniem podcastu, czyli moje procedury podcast solo, czyli taki zbiór checklist, jak stworzyć i wypromować podcast od pomysłu na podcast poprzez nagrywanie, publikacje, ale też redystrybucję treści i jego promocję. W ramach produktu są checklisty dostępne na różne aplikacje, ale także do druku zwykła checklista taka w Google Docsach, ale mamy też do aplikacji Todoist, Notion, ClickUp i chyba tyle. Będę dokładała kolejne na pewno. Bardzo fajna rzecz, szczególnie dla osób, które myślą o nagrywaniu własnego podcastu, ale przytłacza ich trochę wizja tego, co jest w ogóle do zrobienia, ale też dla osób, które już nagrywają swój podcast, a nie mają po prostu ułożonego procesu. A dobrze ułożony proces oszczędza nam dużo czasu, redukuje ryzyko błędów po drodze i oszczędza nam też zasoby, bo nie musimy z głowy odtwarzać kolejnych kroków, które są do zrobienia i to jest naprawdę, <laughs> naprawdę nieoceniona rzecz mieć taką gotową checklistę. Oczywiście w moich procedurach jest też bonusowe nagranie, w którym ja pokazuję, jak takie procedury dostosowuję do siebie. Zdecydowanie warto. I co mi dało nagrywanie podcastu w kontekście tego pierwszego płatnego produktu? No oczywiście jakieś pieniądze, <laughs> to wiadomo, ale też satysfakcję, że mam możliwość podzielić się z ludźmi czymś, co wiem, że jest świetne i wiem, że bardzo, bardzo jest w stanie pomóc komuś w tworzeniu własnego podcastu. A chciałabym dołożyć jakąś taką cegiełkę do polskich podcastów, jakąś miłą cegiełkę.
Jeśli te procedury są dla Ciebie jakieś ciekawe, interesujące, to zdecydowałam, że niech będzie. Do końca października 2021 roku będzie aktywny kod pierwszy rok bez spacji w moim sklepie monikatorkowska.com/sklep. Oczywiście link będzie też w notatkach. Można sobie właśnie te procedury podcastowe kupić z pewną zniżką. Jeśli jest to coś dla Ciebie, to zapraszam, polecam, warto wdrażać i korzystać. Wdrażanie, szczególnie jeśli korzystamy z aplikacji, to są dosłownie 2-3 kliki. Do każdej aplikacji też jest instrukcja, jak to zrobić, więc zdecydowanie warto. Tyle ode mnie. Zdecydowanie warto nagrywać podcast. Nie będzie to dla każdego, ale to wiadomo. Warto przetestować różne opcje i wybrać to, co nam leży. Myślę, że podcast jest bardzo atrakcyjną formą i jedną z takich, która wielu osobom może bardzo, bardzo podejść na tle na przykład pisania wpisów blogowych albo postów. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za wspólnie spędzony dzisiaj czas, a my słyszymy się już za 2 tygodnie.